Witają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Mamy dziś niezwykłą przyjemność skomentować dla widzów nadzwyczajne wydarzenie. Finał UEFA Champions League, który odbędzie się na legendarnym Estadio Santiago Bernabeu. Jeśli tylko finalistów nie pożre trema, możemy spodziewać się wielkich emocji. Miejmy więc nadzieję, że czeka nas dzisiaj półtorej godziny minimum piłkarskich delicji. Liverpool zmierzy się z Realem Madryt.
Zatem nadszedł ten moment, który wywołuje dreszczyk emocji chyba u wszystkich kibiców, piłkarzy, działaczy, pracowników klubów, a nawet, zapewniam Państwa, u dziennikarzy sportowych. To musi być niezwykłe uczucie wystąpić w wielkim finale UEFA Champions League. Jak w takich warunkach zachować zimną krew i pokazać się z najlepszej strony? Oto kamień filozoficzny, którego szukają nawet najlepsi.
Jacku, ta ekipa lubi przycisnąć rywala już na jego połowie.
I takiej gry wysokim pressingiem spodziewałbym się także dziś. Na pewno będzie to wymagało zaangażowania i koncentracji od początku do końca. Ale jeśli nie odpuszczą, o gole powinno im być stosunkowo łatwo. Ważne natomiast, żeby dokładnie kryli rywali, bo z tak agresywną grą każdy błąd będzie kosztowny.
Poznamy dziś najlepszą klubową drużynę w Europie, bo przed nami finał UEFA Champions League. Obie ekipy pokonały niezwykle trudną drogę, by się w nim znaleźć. Ale koniec końców pamięta się tylko zwycięzców.
I tak i nie, Tomku. Przegrane drużyny Bayernu, Atletico czy Milanu też na trwałe utkwiły nam w pamięci. Czasem aż trudno uwierzyć, że pierwszy finał tych rozgrywek odbył się dopiero w 1993 roku. Ależ Milan miał wtedy ekipę, a jednak Włosi musieli uznać wyższość Olympique Marsylia i triumfowali dopiero rok później, gdy sprawili pamiętne manto 4-0 wielkiej Barcelonie Cruyffa. Ciekawe, czy dzisiejszy finał też przejdzie do historii.
Dziś oczy całego piłkarskiego świata zwrócone są w stronę tych dwóch ekip, które oglądamy na boisku. Jak mawiał klasyk, takie mecze się wygrywa, a niekoniecznie gra pięknie dla oka.
Tomku, finały mundiali bywają nudne, ale Ligi Mistrzów niemal nigdy. Co najmniej dwa starcia możemy po latach uznać za jedne z najwspanialszych w historii futbolu. Barceloński finał między Bayernem a Czerwonymi Diabłami z dwiema bramkami w doliczonym czasie i wielki comeback Liverpoolu w Stambule w meczu z Milanem. Mam nadzieję, że to starcie też trafi do annałów.
Thiago i Fabinho. Znakomite ustawienie i przechwyt. Spójrzmy, co teraz zrobi z piłką. Pewnie, od niechcenia to wyłapuje.
Trent Alexander-Arnold. Jordan Henderson. Mo Salah. Fabinho. Henderson. Salah. W posiadaniu piłki Henderson. Uderzenie, proszę Państwa! No i po ataku, dobra interwencja. Królewscy mogą teraz zaatakować wolną flanką. Dobra centra w szesnastkę. Dośrodkowanie przejęte przez obronę. Wybijają. Nieudana interwencja. Piłka wciąż w posiadaniu drużyny przeciwnej. Bardzo inteligentna gra w obronie. Znowu mają piłkę. Karim Benzema ma teraz piłkę. Pewnie poszuka miejsca do strzału. Doskonale odebrał teraz piłkę rywalowi. Mane. Piłka teraz do Thiago. Dobrze teraz Salah na dobieg. Bramka dla Liverpoolu! Pierwsza w tym finale UEFA Champions League. Co zrobią? Pójdą za ciosem. Czy wyczekają rywala?
Powinni spróbować podwyższyć i kontrolować mecz. Rywale mogą być przez chwilę pogubieni. Oglądamy teraz powtórkę tego gola po cierpliwie budowanej koronkowej akcji. A Salah przymierzył i posłał mocną, niską piłkę. Bramkarz niewiele mógł tu zrobić.
No to mamy 1-0. Toni Kroos. Powoli teraz, cierpliwie podają piłkę, czyhają na błąd. Uwaga, okazja na remis. I tak, tak jest, proszę Państwa. Mamy wyrównanie, a już się wydawało, że mogą się tutaj nie podnieść.
No, Tomku, wystarczy spojrzeć na radość i ulgę na twarzach kibiców. Mecz znów otwarty. Popatrzmy raz jeszcze na powtórkę gola. Z łatwością ogrywa tam obronę, ale najpiękniejszym zwieńczeniem jest ten strzał. Naprawdę celne i mocne uderzenie, które mógłby obronić chyba tylko Superman. Świetne wykończenie.
Mamy wynik remisowy, 1-1.
Wymanewrował rywala, ależ to było ładne. Zablokował, no ale jest pod presją. Teraz trzeba to wybić. Luka Modric, jak nie on, piłkę przejmuje przeciwnik. Atak the Reds, przesuwają się pod bramkę. Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. Obronił, ale piłka w grze. Niemożliwe, nie ma bramki!
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj, ale tutaj stało się coś niesamowitego.
Nie będzie centry, krótkie rozegranie. Bramkarz bez kłopotu wyłapuje to dośrodkowanie. Real ma teraz miejsce z boku. I leci centra w szesnastkę. Co z nią zrobią? Ale bramkarz wykazał się czujnością. Podręcznikowa wręcz interwencja. Salah. Alexander Arnold. Uwaga, mamy dobre, prostopadłe podanie. Bramka padłaby prawie na pewno, gdyby nie ta interwencja. Tylko minuta dodatkowego czasu. Andy Robertson. Teraz ładne podanie otwierające. Warto to wykorzystać. Podanie do Salaha. Mieli Państwo, pierwsza połowa finału UEFA Champions League już za nami. Doprawdy, nie wiem, kiedy to zleciało. Dosłownie w mgnieniu oka.
Faktycznie, dobre mecze mają ten feler, że się kończą. Na szczęście to dopiero przerwa, a niebawem zobaczymy drugą część tego piłkarskiego spektaklu.
Już grają. Jeszcze 3 kwadranse i poznamy zwycięzcę tegorocznej UEFA Champions League. Chyba że będzie dogrywka. Sadio Mane i Thiago. Rywale nie popisali się tym podaniem, dlatego Casemiro przejmuje piłkę. Asensio ma piłkę. Piłka zmierza teraz prosto w pole karne. I tak, proszę Państwa, obejmują teraz prowadzenie.
Co się dzieje na trybunach? Popatrz tylko, Tomku, fani coraz mocniej wierzą w końcowy sukces. Doceńmy teraz świetne dośrodkowanie, od którego to się zaczęło. Potem dobre wyjście do piłki, uderzenie głową. Bramkarz mógł już tylko się zastanawiać, czy nie będzie miał głupiej miny na zdjęciach.
Liverpool w sytuacji nie do pozazdroszczenia. Mo Salah znalazł sobie wolną przestrzeń na boku. Ale piłka trafia jednak do obrony. Nic z tego nie będzie. Ależ teraz otwiera się szansa na kontratak. Nie poszła im ta kontra, tracą piłkę. Dużo widzi na boisku, popatrzmy. No i nic z tego nie będzie. Uwaga, bo zabrana piłka na połowie rywala. Co teraz z nią zrobi? Sadio Mane teraz przy piłce. Obrońca wyjaśnia sytuację. Oddala zagrożenie. I piłka pod nogami Salaha. Był tam faul, ale gramy dalej. Zastosowana korzyść na rzecz Liverpoolu. I przechwycona piłka po tej wrzutce. Widać, że mają to przećwiczone. Wychodzą z kontrą. Jest tam paru zawodników. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Ależ przechwyt, prawie pod bramką rywala. I nie może teraz zapisać sobie w tym spotkaniu drugiego trafienia.
Było blisko, ale ostatecznie musi wciąż szukać swojego drugiego gola. Może następnym razem.
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych.
Con el 20, Diogo José. Entrará en el terreno de juego con el 9, Firmino.
Z rożnego w okolice jedenastki. No i nie udało się teraz wyjaśnić sytuacji. I strata. Fatalne zagranie.
Realowi nie bardzo wychodzi dziś rozgrywanie akcji. Czy jednak może?
Teraz musi! Oj, dobry pomysł. Tyle, że wykonanie już nie najlepsze.
Minimalnie niecelnie. Szkoda. Następnym razem powinno się udać.
Pues ahí tenemos un relevo en el Liverpool.
Sztab trenerski Liverpoolu sięga po świeżego zawodnika.
Sale del partido con el 14, Henderson. Entrará en su lugar con el 7, Milner.
Zostało 20 minut do końca tego meczu. Zdecydowanie, ale czysto.
Modric teraz przy piłce. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Sadio Mane uwielbia takie sytuacje w bocznych sektorach boiska. Virgil van Dijk. Thiago ma teraz piłkę. Powstrzymany ten atak, ale akcja wyglądała groźnie. Muszą się bardziej pilnować. Uwaga, wychodzi sam na sam. Alisson Becker, nie do uwierzenia. Prowadzą różnicą jednej bramki, ale mają teraz rzut rożny. Na pewno spróbują podwyższyć wyniki, zamknąć ten mecz.
El 6,
A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku. Po to jest ławka.
15.
Niewykorzystany stały fragment gry, piłkę wybijają rywale. Rodzi się kontra, jak to spróbują rozegrać? Liverpool walczy z upływającym czasem i rywalem, który chce obronić jednobramkowe prowadzenie. Sędzia zgodnie z duchem gry zastosował korzyść na rzecz Liverpoolu. Strzał! Roberto Firmino! Łatwo sobie poradził z tym uderzeniem, ale piłka szła prosto w niego.
Dobrze się tutaj ustawił, jednak ten strzał zupełnie nieudany, nie musiał się wysilać.
Karim Benzema. Ma sporo miejsca, czy dośrodkuje? Zdecydowane, twarde wejście teraz. Pozostało już tylko 120 sekund. I piłka do Robertsona. Podanie do Firmino. I bramka! Niesamowite! Ten finał UEFA Champions League rozstrzygnie się chyba dopiero w dogrywce.
Spójrzmy raz jeszcze na tę bramkę. Wydawało się, że już nic nie ugrają, a jednak mamy wyrównanie w doliczonym czasie gry. Pytanie, czy pokuszą się jeszcze o zwycięskie trafienie?
I ruszamy. Remisowy rezultat 2-2.
Con el 15, Oxlade-Chamberlain. Pues ahí tenemos un relevo en el Liverpool.
90 minut nie wystarczyło.
Con el 32, Matip.
Zaczynamy więc dogrywkę. Wszyscy są już pewnie zmęczeni.
Entrará en su lugar con el 5, Konaté.
Zobaczymy, kto lepiej rozkładał siły. Modric. Luka Modric.
Bez problemu wywiódł przeciwnika w pole. Aj, ależ teraz było blisko. Ładnie huknął.
Tak, to niewiele tutaj zabrakło, kilka centymetrów i mielibyśmy naprawdę efektowną bramkę z dystansu.
Milner. Firmino. Alexander Arnold. Traci tę piłkę bez faulu. I Vinicius. Dokładne dośrodkowanie. Może być groźnie. Gol! O la la! Ryzykował tym wolejem, ale opłaciło się. Palce lizać.
Wszystko zaczęło się tutaj od doskonałego dośrodkowania. Z takiej odległości strzelec ma zawsze ułatwione zadanie, ale tym większy byłby wstyd, gdyby nie trafił.
Pytanie, czy Liverpool zdoła się tutaj jeszcze podnieść? Ciekawe minięcie teraz. Dalej, uwaga! Dobrze obroniony strzał. Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta. Piłka teraz do Thiago. Druga połowa dogrywki zaczyna się. Czy któraś drużyna rozstrzygnie to starcie na swoją korzyść? Firmino. Modric ma teraz miejsce do ataku flanką. Przejmuje teraz spokojnie piłkę.
Oxlade-Chamberlain. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Sadio Mane! Nadal coś z tego może być. Ależ kontra, proszę Państwa, i tak niewykorzystana. Mogło być tak pięknie, wręcz podręcznikowo.
Rzeczywiście, gdyby nie kiepsko nastawiony celownik, byłaby bramka, ale wiadomo, najtrudniej zawsze z tą kropką nad i.
No, może teraz kolejny atak The Reds, którzy walczą o wyrównującą bramkę. Valverde. Tylko minuta dodatkowego czasu. Koniec! Piłkarski sezon w Europie można uznać za zakończony. Real sięga po kolejne zwycięstwo w UEFA Champions League.
Popatrzmy, jak celebrują zwycięzcy. Wygląda to tak, jakby jeszcze do końca do nich nie docierało, że już nic nie odbierze im pucharu. W tym, jak się cieszą, widać dumę, szczęście i coś w rodzaju niedowierzania. Ale dzisiaj zrealizowali przecież swoje marzenia.
Osiągnęli to jako drużyna i jako drużyna teraz świętują. A chyba najlepiej symbolizuje to właśnie ten taniec w kole. Przed nami najważniejszy moment wieczoru, uhonorowanie zwycięzców UEFA Champions League. Nawet jeśli dla takiego klubu jak Real Madryt to nie pierwszyzna, to niewyobrażalna radość piłkarzy, na którą teraz patrzymy, dowodzi, jak niezwykłe to musi być uczucie.
Właśnie dlatego zaczyna się biegać za piłką po podwórku, poświęca się całe lata na treningi. Wszystko po to, żeby doczekać tej chwili. Królewscy wznoszą Puchar Europy, sięgają po najwyższe laury. Popatrzmy, jak cieszą się wraz ze swoimi kibicami.
Ci piłkarze w pełni zasłużyli sobie na końcowe zwycięstwo, dali z siebie wszystko. Powiedzmy to zatem jeszcze raz. Królewscy po raz kolejny zabierają Puchar Europy do domu. Świętowanie trwa w najlepsze. Piłkarze królewskich podbiegli teraz do trybun i wspólnie z kibicami napawają się tym trofeum.
Real niejednokrotnie już zwyciężał w Lidze Mistrzów, ale za każdym razem jest to wielkie wydarzenie. Dziś mogą osobiście podziękować tym kibicom, którzy wybrali się na trybuny, wierząc w swoich ulubieńców. To ich wspólna radość.
Nie będzie łatwo fotoreporterom ustawić teraz piłkarzy Realu Madryt do tego zdjęcia.
Fotograf chyba dał im do zrozumienia, że tak to wyglądać nie może. Ustawienie i cyk i jest. Tak wygląda triumfator UEFA Champions League.